Dzień dobry, dzień dobry. Lecimy właśnie na wakacje do Splitu. Lecimy samolotem, dlatego właśnie tutaj próbuję się jakoś ułożyć moją walizkę. Na podróż mam przygotowaną koszulkę taką bawełnianą, moją ukochaną i krótkie spodenki jeansowe. Mam też kurtkę, ale nie wiem, czy ją założę, czy raczej włożę do zestawu takiego bagażu podręcznego. Ja w ogóle staram się tak tutaj organizować całą moją garderobę, żebym mogła tworzyć z tych ubrań różne zestawy, w zależności od tego, jakie będę miała potrzeby. O, na przykład ta jeansowa kurtka myślę, że będzie pasowała do wszystkich tych trzech sukienek. Oprócz tego sukienki widzieliście już te dwie w moim zestawie ostatnim w holu. Ta też była wcześniej czarna widziana. Oprócz tego mam dwie lniane moje kochane koszule i taka koszula bawełniana z bawełny ekologicznej z haftem angielskim albo Richelieu, nigdy nie wiem jaki jest, z Zary, ale ona już sprzed 3 lat, natomiast świetnie mi służy. Jeśli chodzi o doły, to oprócz jeansowych spodenek mam też taką lnianą spódnicę i bawełniane spodnie i również myślę, że będę mogła tutaj bez problemu zestawiać wszystkie góry z wszystkimi dołami, ponieważ myślimy też, że będziemy sobie pływali przy okazji w morzu. Mam też kostium kąpielowy, tutaj nie mam jeszcze pareo, mam takie czarne pareo, ale w tej chwili jeszcze dosusza się ona, dlatego Wam nie pokazuję. I tutaj bardzo ważną rzecz na chorwackie upały, czyli spinki do włosów. Myślę, że będę nosiła przede wszystkim włosy spięte, bo po pierwsze słońce, także w rozpuszczonych myślę, że będzie mi gorąco, a po drugie wiatr. No i tak wygląda cały mój zestaw, który ubraniowy, który biorę ze sobą. Jeszcze bielizna, koszula nocna i właściwie to już wszystko. No nie wszystko, bo jeszcze buty. Buty takie plażowe, klapki plażowe, klapki te beżowe najbardziej wygodne i nowe, czarne na grubszym obcasie. Myślę, że będą dobre. No i teraz tutaj mam wszystko, co mi jest potrzebne do bagażu podręcznego. Płyn micelarny, balsam, krem pod oczy. To ta 50 to jest filtr 50, szampon, bo zawsze wolę używać swojego szamponu, hotelowe bywają różne, serum pod oczy, które zawsze jest przy mnie, krem kawowy, krem na dzień z filtrem 50, mini takie pasty do zębów, my je często dostajemy podczas wizyty u dentysty i tak sobie też je gromadzę i na takie różne wyjazdy są. Oczywiście dezodorant, co jeszcze? No krem do rąk, roślinny żel myjący do twarzy. Generalnie mówiąc, ja mam takie kosmetyki biorę, które są już u mnie sprawdzone. Tutaj mam też miniaturki kremów, ale takich, których już używałam. Nigdy nie biorę nowych rzeczy, żeby nic mi się tutaj nie podziało, nie wysypało mnie i tak dalej.
Mam też tutaj perfumy, takie miniaturki przy ostatnich zakupach z Douglasa dostałam, no i szczoteczka do zębów. Ja mam taki sposób, że kupuję najtańszą szczoteczkę, którą biorę ze sobą opakowaną fabrycznie, a potem ją po prostu zostawiam, wyrzucam. Jeżeli chodzi o kremy na noc, to ja sobie kupuję najczęściej maseczki. Maseczki takie, które się nie spłukuje i też dobrze mi robią. Oczywiście żel taki, który tutaj odkażamy nasze ręce, no szczególnie tutaj w sytuacji COVID-a jest on konieczny, ale nie tylko. I konieczna rzecz na długie podróże, wtedy kiedy dużo chodzimy, dużo planujemy chodzić, czyli plastry na nogi, takie opatrunkowe, żelowe, są świetne. Mam też często ze sobą i tutaj też mam zatyczki do uszu, na przykład jeżeli by było głośniej gdzieś, czy w podróży, czy w hotelu. Rzecz jasna również gazetka. Tutaj jeszcze kiedyś wcześniej wzięłam sobie z hotelu takie no, do zmywania waciki. No i to wszystko muszę teraz zapakować, prawie wszystko właśnie w tą przezroczystą kosmetyczkę, tak żeby było wszystko w porządku do samolotu. Jeśli chodzi jeszcze do makijażu, to u mnie jest bardzo skromnie w czasie wakacji, bo tylko podkład, puder brązujący, maskara i taka pomadka, ona jest jakby taka połączenie balsamu z pomadką. No i tutaj mam też dwie gąbeczki. Nie wszystkie rzeczy muszą iść do tej kosmetyczki, no gąbki oczywiście nie muszę. Resztę pakuję, dokładam do tego jeszcze krople sterydowe do nosa. Nie mam żadnego problemu, żeby spakować wszystko, wszystko wchodzi, jeszcze jest więcej miejsca, a to pójdzie do bagażu.
Cześć, witam Was z lotniska. Jestem już po odprawie. Czekamy tutaj w sali na odlot naszego samolotu. Jeszcze mamy ponad półtorej godziny. Ludzi jest tak sobie, chyba 2 albo 3 samoloty w tej chwili z Wrocławia odlatują, także mamy nadzieję, że będzie tutaj nam dobrze się oczekiwało i że lot przebiegnie również dobrze. W Splicie będziemy dzisiaj około godziny 21 na lotnisku, później jedziemy autobusem około godziny, także myślę, że około 23 już powinniśmy się witać z Wami w hotelu. Całkowicie spontaniczna podróż rzeczywiście. To w ogóle taki nasz spontaniczny wylot. Myśmy się zdecydowali w środę, tak, w środę kupiliśmy bilety, dzisiaj jest niedziela, także błyskawicznie się tutaj przygotowaliśmy. Wczoraj ogłoszono, że są nowe rozporządzenia dotyczące lotów do Chorwacji. Generalnie mówiąc, wiecie, mamy więcej różnych dokumentów do wypełnienia, rzeczywiście częściowo online, częściowo trzeba mieć przy sobie różne tutaj dodatkowe jeszcze rzeczy. Natomiast no, mamy nadzieję, że przez tydzień nic się w Chorwacji nie zmieni, że będziemy mogli normalnie tutaj przylecieć.
A bardzo nam potrzebny już jest ten urlop, krótki, ale mam nadzieję, że przyjemny, intensywny. Loty w ogóle z Wrocławia do Splitu uruchomiono dopiero pod koniec czerwca. Leci się godzinę 40, także no migiem po prostu. To też przy okazji przesądziło o tym, że podjęliśmy taką decyzję. No oprócz tego piękne widoki, ciepłe morze, na to mamy nadzieję i będziemy po raz pierwszy w Chorwacji, także zobaczymy, jak tam jest. Na razie do zobaczenia i spotykam się już z Wami, mam nadzieję, w hotelu.
I jesteśmy już właśnie w naszym pokoju. Na razie hotel nam się bardzo podoba. Fajne łóżko. Tutaj mamy takie miejsce, gdzie też można usiąść. Co tutaj jeszcze jest? Kawa, herbata, czajnik. Super, zaraz z tego skorzystamy. Jest, widzę, powitalna butelka wina i coś do nas zaadresowana koperta. <laughs> Zaraz zobaczymy, nie pokazuję Wam, bo tam nasze jest nazwisko. Widok na patio. Myśmy prosili w takim karcie naszej o taki spokojny pokój, o cichy pokój i rzeczywiście wygląda, że taki będzie. I jeszcze ta część pokoju. Widzę, że mamy takie bardzo dobre, wysokie szafy. Dobra, jeszcze jest i łazienka. Wszystko jak najbardziej w porządku. Zestaw kosmetyków też widzę, że jest. Dobra, będziemy testować. I jeszcze nawet mamy czekoladkę. Także na dobry wieczór, bajaderka.
I ruszamy na podbój Splitu, za nami piazza, przed nami po tej stronie Riva, a po drugiej stronie widzimy już morze, także będziemy we wszystkich tych miejscach. Pogoda dzisiaj jest taka sobie, to znaczy przed chwileczką padało, nawet dość mocno padało. W tej chwili już jest piękne słoneczko za chmurek, 27 stopni, ma być troszkę jeszcze więcej, do od jutra upały, także idziemy dalej zwiedzać. Na razie Split nam się bardzo podoba, bardzo klimatyczne miasto. Wchodzimy teraz na Rivę. Riva to jest taka tutaj nadmorska główna splitowska promenada. Tutaj są restauracje przede wszystkim, troszkę też jakichś małych sklepików. Wcześniej, wczoraj właśnie tędy szliśmy i powiem Wam, że tłumy były około 23 było wtedy, trudno było się przycisnąć. Teraz widzę, że jest troszeczkę mniej, no jest teraz przedpołudnie. Jeszcze nie ma 12, także myślę, że ludzie jeszcze odpoczywają po wczorajszym takim bardziej burzliwym wieczorze. Jest bardzo ładnie, jest no tak wakacyjnie. Split jest jednym z największych miast Chorwacji. Jest uznawany za miasto takie bardzo europejskie. I też czytałam, że w Splicie mieszkają najbardziej stylowi i eleganccy ludzie Chorwacji. Na ile to jest prawda, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie na pewno są to ludzie bardzo, bardzo uprzejmi, przynajmniej tego, co doświadczyliśmy wczoraj od samego początku do przyjechania naszego do hotelu i dzisiaj widać, że naprawdę są pogodni, radośni, pomocni i bardzo sympatyczni. Także na razie podoba nam się tutaj bardzo. Zapraszam Was teraz dalej. Tu mamy taką makietę Splitu i zobaczcie, tutaj widać wszystko, jak wyglądają uliczki w środku. Myśmy wczoraj już nimi szli, to jest taka cała plątanina korytarzy.
I to wszystko jest jakby za murami pałacu, ponieważ stary Split to był pałac Dioklecjana i w ramach tego pałacu dobudowywano potem różne domki i właściwie wszystko to, co jest w środku, to są uliczki pałacowe, tak? Czyli jesteśmy za murami. Za moment tam pójdziemy, jeszcze ponagrywamy, jak już wyjdziemy z portu, także myślę, że będzie to coś ciekawego. Myśmy tędy już szli dzisiaj, no i wczoraj wieczorem, gdzie były istne labirynty. I właśnie w tych domkach, które przed chwileczką widzieliście na terenie dawnego pałacu Dioklecjana, mieszkają też mieszkańcy. Tam są wszystkim hoteliki, ale również mieszkańcy. I też czytałam, że miasto Split płaci mieszkańcom jakąś tam sumę pieniędzy za to, że żyją w trudnych warunkach, czyli mają najazdy turystów w sezonie. Także nie sądzę, że mieszkańcy naszego wrocławskiego rynku mają taki dodatek, ale myślę, że to faktycznie można by było o tym pomyśleć.
A tutaj jest pomnik Grzegorza z Ninu, czyli Grgula Nińskiego. To był biskup chorwacki, który walczył o wprowadzenie do liturgii języka chorwackiego. Grzegorz z Ninu jest, ten pomnik jest autorstwa chorwackiego znanego rzeźbiarza Iwana Meštrovića i my będziemy także w Muzeum Meštrovića, przynajmniej mamy takie plany. A jest tutaj taki przesąd, że warto tutaj pogłaskać, dotknąć stopę Grzegorza z Ninu, żeby jeszcze wrócić kiedyś do Splitu i żeby mieć, generalnie mówiąc, w życiu szczęście.
Pięknie się rozpogodziło, idziemy na wzgórze Marjan, a po drodze mamy takie piękne widoki i cykady nam cały czas brzęczą. Droga jest póki co prosta, taka asfaltowa. Idzie się cały czas pod górę, ale nie jest wysoki kąt nachylenia, także spokojnie można sobie tutaj pójść. Potem wiem, że zaczynają się schody i w przenośni dosłownie, bo jest ponad 350 schodów, ale jeszcze do tego czasu mamy troszeczkę czasu. To jest pięknie. Drzewa wokoło, cykady brzęczą. Też wiem, że będziemy zaraz iść taką drogą, gdzie rosną ogromne aloesy, także tam Wam na pewno nagram. A tutaj widzę wiewiórkę, ale już się schowała. Podglądniemy ją tutaj, ale fajna. <laughs> Dobra, nie będziemy jej płoszyć. Idziemy, papa. Pa. Zobaczcie, po drodze jest wszystko bardzo fajnie przygotowane. Są ławeczki, co chwileczkę można usiąść. Większość z nich jest zresztą w cieniu. Tutaj jest też pompa i też którąś chyba czwartą pompę już widzimy po drodze. I tam można nabrać sobie też wody. Woda jest zdatna do picia. Także też widzieliśmy, pan podjechał, wodę nabrał. O, i cały czas idziemy wzdłuż takiego pięknego wybrzeża. Tam w ogóle w dole widzieliśmy plażę. Jak będziemy wracać, to myślę, że zejdziemy, zobaczymy, jak ona wygląda, bo być może pójdziemy tutaj właśnie pojutrze. Także przepięknie, lazurowa woda, zieleń, słońce, rewelacja. Po drodze jeszcze spotykamy takie różne maleńkie, urocze obiekty. Trudno powiedzieć, czy jest kapliczka, bo nie jest podpisane, czy jest to domek, ale w każdym razie wpisuje się pięknie w cały naturalny krajobraz. I tu odkryliśmy kolejną malutką, uroczą plażę. Zobaczcie, jak drzewa są wygięte w stronę tego brzegu. Wszystkie, a to już w ogóle prawie jakby powalone.